Aby przydzielić startery protagonistom z Galar, czyli Wiktorowi i Glorii, musimy w pierwszej kolejności ustalić startera naszej protagonistki, ponieważ jako jedyna pojawia się ze wszystkimi starterami ósmej geny. Wiktor widziany był jedynie z Rillaboomem i Inteleonem, a Hop, czyli nasz rywal, z Rillaboomem i Cinderace'em. Po namyśle postanowiłem przypisać Glorii Ognistego Królika, ponieważ pojawia się on w największej ilości jej drużyn. Hop w takim układzie musi otrzymać Rillabooma, co oznacza, że dla Wiktora zostaje Inteleon. Gloria prawdopodobnie wzięłaby na drodze numer 5 jajko Toxela, którego wyewoluowałaby w Toxtricity Low K Form, tak jak w mandze. Jeśli chodzi o dalszy skład drużyny, zarówno Wiktor, jak i Gloria mają dostęp do Zaciana lub Zamazenty, w zależności od wersji gry. Chociaż jest to opcjonalne postgame'owe spotkanie, nadal stanowi część głównej historii, więc wybór któregoś z legendarnych Pokemonów jest uzasadniony. Do Glorii przydzielę Zaciana, ponieważ posiada go w Pokémon Masters. Kolejnymi legendami dostępnymi fabularnie dla naszych protagonistów są Urshifu w dodatku Isle of Armor. Mimo że DLC jest jeszcze bardziej opcjonalne od wątku Zaciana i Zamazenty, jego wydarzenia również są kanoniczne, więc uważam, że musimy przypisać Urshifu do obu protagonistów. W przypadku Glorii będzie to forma Rapid Strike. Na ostatnie dwa sloty mam niestety aż czterech potencjalnych kandydatów z mangi: Arrokudę, Eiscue, Falinksa i galariańskiego Stunfiska. Wybieram Arrokudę i Eiscue, aby nie dublować Falinksem typu walczącego oraz Stunfiskiem stalowego.